Ostrożnie. Jeszcze sobie coś uszkodzisz. Nie twoja sprawa. Mam nadzieję, że wyły To peruka, prawda? O co ci chodzi? Przestań piszczeć. Moje uszy nie mogą tego znieść. Nie piszczę. Zamknij się. Ostrzegam. Stąd dotąd. I stąd dotąd. Jest moje terytorium. O czym ty mówisz? Spokojnie. Karierowiczka. To moje łóżko i moje gwiazdki. Skopiowałaś mnie. Dorośni, to tylko zmiana łóżka. Jesteś nowa i powinnaś się cieszyć tym, co dostaniesz, ale nie. Ty chcesz być cwańsza niż ładniejsza. Wolisz czyjeś. Spokojnie. Wkrótce się ciebie pozbędziemy. Wtedy będziesz płakać. Nie chcę, żebyście zmówiły się przeciwko mnie. Nie zasłużyłam na takie traktowanie. Idź, powąchaj mój szampon. Co?